Cześć, kochana, no to co dzisiaj robimy?
Podcinamy końcówki.
Dobrze, kochana, spokojnie, ja to nie jest tych fryzjerek, co nie wiadomo ile obcinają. 1 centymetr to 1 centymetr, więc spokojnie, zetnę tak malutko. O, Maciek, telefon do mnie dzwoni. Halo? Jolka? Cześć! No co tam? Nie no, co ty, nie przeszkadzasz mi, no.
No co ty? I czyli mówisz mi, że spóźniłaś się tylko 45 minut, a kosmetyczka cię nie przyjęła?
Masakra. Ja nie wiem, na jakim my świecie teraz żyjemy. No co ty? Jolka, muszę kończyć.
Coś się stało?
Nie, nic, nic. No, gotowe. To jak się pani podoba?
No, z przodu ładnie, a mogę lusterko, żeby zobaczyć tył sobie?
A nie, z tyłu, kochana, to zaufaj mi, że bardzo ładnie jest.
O Boże, ale ja tu z tyłu czuję, że nie mam włosów, co to?